Mogę więcej?
Z Prymatem zawsze możesz więcej.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad przygotowałem przepyszne, delikatne, kremowe risotto z czerwonym pesto, serem kozim. No i oczywiście mamy tutaj czarne oliwki, pieczoną paprykę, czerwoną cebulkę, pieczone pomidorki, no i bardzo dużo innych rzeczy. A jeżeli lubicie risotto, to koniecznie wejdźcie też na mój kanał, bo tam przygotowałem delikatne risotto zielone z zielonymi warzywami, ze szpinakiem, szparagami, no i oczywiście z pire miętowym z zielonego groszku. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a my zabieramy się za gotowanie. Zapraszam. Uwielbiam gotować risotto, więc pokażę Wam, jak przygotować przepyszne czerwone risotto. Pamiętajcie, że zawsze dodajemy oleju, żeby przygotować sobie bazę. Ale ja w tym tygodniu, dlatego że robię przepyszne risotto z suszonymi pomidorami, z papryką, no i oczywiście z chili, użyję sobie do bazy tego oleju z suszonych pomidorów. Jest on naprawdę bardzo, ale to bardzo esencjonalny, dlatego risotto będzie przepyszne. Dobra, olej już mamy. Patelnia musi być lekko nagrzana, więc wrzucamy tutaj drobno posiekaną cebulkę, tak zmiażdżoną na jak tylko umiecie. I do tego dodam też czosnek. Hop. I to wszystko sobie tutaj podsmażam. Tylko pamiętajcie, żeby nie przypalić tego wszystkiego i dlatego dodam sobie tutaj sól, żeby ta cebula oddała wodę. Tak, teraz to solimy i rozprowadzam to wszystko na patelni. Pamiętajcie, że to ma naprawdę delikatnie się tutaj dusić, a nie smażyć. Dobra. Jeżeli mamy już zaczętą podstawę na nasze risotto, to teraz przygotujemy sobie czerwone pesto. Biorę jedną papryczkę chili, jedną czerwoną paprykę, no i kilka malutkich pomidorków na gałązce. To wszystko wkładam za chwilę do piekarnika, ale na początku delikatnie polewam olejem, no i delikatnie oprószę to solą. Hop. I teraz wrzucam to do piekarnika, temperatura 220 stopni, dość wysoka, bo chcemy, żeby wszystko nam się szybko upiekło i żeby te smaki zamknęły się w środku. Cebulka i czosnek nam się tutaj już poddusiły, więc na patelnię ląduje ryż do risotto. I teraz tak, musimy 2 minutki dosłownie podprażyć delikatnie ten ryż. Niech on się stanie przeźroczysty. Ryż jest prawie przeźroczysty, wsiąknął prawie cały olej, więc teraz, uwaga, dodajemy przepyszną, wędzoną paprykę. Tak, dodajemy dość dużo, jedną łyżeczkę, ale nie więcej, bo pamiętajcie, że ten smak wędzonki tutaj będzie się unosił. I teraz prażymy tą paprykę. Pamiętajcie, że temperatura nie może być zbyt wysoka. Dlaczego? Bo jeżeli nam się to spali, No to niestety risotto będzie gorzkie, a my chcemy teraz wyciągnąć barwę, chcemy wyciągnąć cały ten smak tej pysznej papryki, która tutaj jest. Dobra, teraz możemy to z czystym sumieniem zalać winem białym i do tego dodajemy przepyszny wywar, który sobie przygotowałem wcześniej. To jest taki bardzo bogaty rosołek. Spójrzcie, zalewamy wszystko i czekamy, aż ryż wsiąknie całą wodę. Risotto nam się ładnie tutaj podgotowało, napęczniało i teraz przechodzimy do naszych papryk, które wcześniej piekliśmy. Pieczone papryki wrzucamy do jakiegoś dużego pojemnika. Hop. Popatrzcie, mamy tutaj też te pomidorki. Kilka sztuk wrzucę tutaj. Całą resztę zostawię jako ozdoba do naszego risotto. Wrzucam też chili. I teraz nadchodzi nasz mistrz ceremonii, czyli przepyszne, suszone pomidory z czosnkiem. I też dodam ich kilka tutaj. O tak, kilka sztuk. Wleję też olej z tych pomidorów. Dobrze. I to wszystko jak na razie. Ale słuchajcie, jak robimy jakieś pesto, to potrzebne są orzechy i ser. Ja tutaj mam prażone orzechy włoskie. Resztę zostawię też do dekoracji. I dodamy ser kozi. Nie za dużo tego sera koziego. Myślę, że tak o, tyle. Może trochę więcej. Może jeszcze trochę więcej. Tak jest. To jest właśnie ten smak. No i oczywiście dodamy tutaj kolorowy pieprz. Dodamy jeszcze trochę zwykłego oleju i powstanie nam przepyszne pesto. Teraz wystarczy tylko to zmielić. Skoro pesto czerwone już mamy, ryż jest też gotowy, to przyszedł czas, żeby wykończyć nasze risotto. Ja sobie tutaj dodaję to pesto. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie, możecie dodać tutaj krewetki, możecie dodać kurczaka, możecie dodać wszystko, co chcecie. A ja dodam sobie paprykę pokrojoną, dodam też kilka pomidorków, no i trochę czerwonej cebuli, bo one fajnie się komponują ze sobą, więc teraz też zaleję to wszystko słodką śmietanką i poczekam, aż się to wszystko ze sobą zaprzyjaźni, ale dodam też tutaj trochę chili, bo jest to czerwone risotto, a damy wszystko. Ja lubię pikantne jedzenie, więc nie ma co się bać. I teraz o, czekamy, aż te wszystkie składniki połączą się ze sobą, risotto się zagotuje, no i oczywiście warzywa nam tutaj zmiękną. Spójrzcie na to. Risotto jest naprawdę pyszne. Ja sobie spróbowałem i muszę dodać tylko odrobinę soli tutaj. Tak. Dobrze.
Ja lubię takie śródziemnomorskie smaki, więc wyciągnę kilka czarnych oliwek, które wrzucę tutaj. To jest coś niesamowitego. Naprawdę powiem Wam, że ten ser kozi robi tutaj taką robotę, że szkoda gadać. O tak. Wiecie co? Dodam tylko tyle oliwek, a na końcu wrzucę jeszcze tutaj na samą górę. Hop. Spójrzcie, risotto jest już gotowe. Dodaję teraz szpinak, bo coś zielonego jest naprawdę bardzo fajnym akcentem do risotto za każdym razem. Spójrzcie na to. Wygląda zachęcająco. I teraz tylko czekamy, aż ten szpinak lekko się tutaj podgotuje. Nie chcemy go rozgotować. Tyle wystarczy. I ściągamy. Popatrzcie, takie fajne, delikatne, płynne w konsystencji. Takie powinno być. I wykładamy obiadek na talerz. Dobra, tyle wystarczy. Za dużo też nie może być. A na samą górę dodajemy tak. Dodajemy bardzo dużo rzeczy w ogóle do tego risotto, bo ja nie lubię, jak risotto jest nudne. Więc ja sobie posypię to wszystko estragonem, który ma naprawdę bardzo aromatyczny zapach i smak. Dodam tutaj trochę pieprzu kolorowego. Oprószę to delikatnie solą morską. Poleję to wszystko oliwą z oliwek extra virgin. Tak. Dodam tutaj odrobinę parmezanu. Może trochę więcej niż odrobinę. Parmezan jest naprawdę potrzebny. On się tak fajnie wtopi w tą oliwę i w te wszystkie składniki. Pięknie. Na samą górę dodam też listki świeżej bazylii. Spójrzcie, gdzieniegdzie. Ja je rozłożę po całym risotto, żeby podczas jedzenia one gdzieś tam ujawniały się. To będzie naprawdę bardzo dobry element, dodatek i składnik tego pysznego dania. I on nie dominuje. On jest tylko w tych poszczególnych częściach. Na samą górę dodam pieczone pomidorki. I tak jak wspominałem wcześniej, wrzucę jeszcze kilka czarnych oliwek, bo one tak fajnie podkreślają to risotto. Hop, hop, hop. A jeszcze, żeby tego było mało, posypię to wszystko prażonymi orzechami. I to jest risotto pełne niespodzianek. Tak wygląda moje czerwone paprykowe risotto. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zrobicie coś takiego w domu i będziecie kontynuować ten przepis. Może w troszeczkę innym wydaniu. A jeżeli lubicie risotto, to koniecznie też wejdźcie na mój kanał, bo tam przygotowałem przepyszne kremowe risotto zielone ze szparagami i z pire z mięty i z zielonego groszku. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. A ja się z Wami już żegnam i życzę smacznego.